Dla tych, którzy nie widzieli, pokażę z bliska. <laughs> To są te zabawne papućki nosorożce, które kupiłam dla mnie i dla Grzesia. Także widzieliście w poprzednim filmie jego reakcję, nie? Świetne są, bardzo ciepłe i bardzo wygodne. Podejrzewam, że to taką jeden sezon pochodzimy, może się i rozwalą, bo to nie jest, wiecie co, to nie jest jakaś taka jakość z pierwszej półki, ale są tanie, 5 euro, no to sobie za parę miesięcy kupię nowe, ale są całkiem super. Siostra mi tylko mówiła, żeby nie wkładać wilgotnych, znaczy mokrych nóg po kąpieli do tych papuci, tylko się dobrze wytrzeć. Nagrywa się? Nagrywa, bo nie widzę tego licznika. No, bo właśnie ona kiedyś sobie kupiła i zawilgotniały jej, później tak śmierdziały stopy. No, ale tak to są przeurocze, nie? No i słuchajcie, no to dzisiaj w ogóle jaram się, bo mamy fajny dzień. Inaczej niż na Kecagase, co? No i to jest tutaj nasz ten budynek, ten ostatni blok. No tutaj też chyba jakieś mieszkanie wolne, zobacz na parterze tam było. No. I tak. I tutaj jest tył tego domu. Widzisz? I to jest to mieszkanie tutaj. Tutaj mamy przesuwane drzwi do drugiego pokoju. Ten pokój wygląda tak. Są dwa otwierane okna i są rolety elektryczne, które, wiesz, zabezpieczają, bo jednak to jest mieszkanie parterowe. Tak. I tutaj sobie wychodzimy na tarasik. Tak wygląda taras. Na pewno trzeba będzie tutaj sobie odnowić. I ta trampolina, ona będzie stąd wzięta, bo to jest od synka tutaj tego właściciela i ten. No i tutaj można sobie postawić właśnie taki oddzielający płotek. O, takie coś jak tam z tyłu jest, nie? Coś takiego można sobie tutaj też oddzielić, jak się chce. No i żeby tutaj, bo tak myślałam, żeby na wiosnę taką małą altankę zrobić z ławeczką i ten, ale trzeba się spytać tutaj też wszystkich mieszkańców, ale skoro się zgodzili na trampoliny, więc myślę, że na altankę też nie byłoby problemu. Taras jest dosyć duży. No i tutaj mamy markizy. No, teraz przechodzimy do drugiego pokoju, który będzie chyba i garderobą, i biurem, ale on jest duży, naprawdę, dużo większy od tego, co mamy. Mieszkanie ma ogólnie 85 metrów. No i tutaj patrz, jakie mamy wielkie okna, prawie do samej ziemi. On mówi, że mieszkanie jest takie ciepłe, że te kaloryfery malutkie wystarczają bez problemu. Tutaj od rana już jest słońce latem, także taras jest fajnie oświetlony, można sobie wcześniej rano na kawusie wyjść. Tutaj mamy drzwi wejściowe i kantorek.
To zobaczymy. O, tutaj jest taki kantorek, tutaj można jakieś, może odkurzacz, narzędzia sobie trzymać. Drzwi wejściowe i tutaj po prawej stronie jest jeszcze jeden pokój, który byłby naszą sypialnią. Tak to właśnie wygląda. Ta komoda z korytarza ten pójdzie, znaczy on weźmie tą komodę ze sobą. To jest pamiątka jeszcze po jego mamie. No i tak wygląda i zaraz Wam jeszcze, czy Tobie, <laughs> zaraz pokażę jeszcze, jak wygląda kuchnia. Zielono, fajnie. Widzisz, tutaj jest też nowa pralka, nowy piecyk, ale pralkę będziemy brali z domu, bo dopiero kupiliśmy parę miesięcy temu i nasza jest jeszcze bardziej taka nowoczesna. No, tutaj mamy platę, nowy piekarnik. Także fajnie, jaśniutko w kuchni wreszcie. Aha, to będzie trzeba sobie później pozaznaczać, gdzie jest otwieranie. Zmywarka też jest nowa. Tutaj jest bardzo dużo miejsca też na tej ścianie. Także można sobie nawet jeszcze jakiś regał stojący postawić.
No właśnie, to tutaj trzeba było to zmierzyć, wiesz?
No, tutaj jest dużo miejsca.
No, ja ci mówię, tutaj stoliki i tego jakieś... Tu może ta lodówka rzeczywiście stać, tak jak ty mówiłaś?
Tą drugą lodówkę, no.
No.
Także tutaj sobie lodówkę damy, tutaj jakiś stoliczek z krzesełkami.
Mniej więcej.
Znaczy myśleliśmy o takim wyższym, taki bardisz, nie?
No.
I dwa hokerki do tego.
No, no.
Wystarczy tak o.
Ale nie hokerki, tylko takie właśnie z oparciem też, wiesz, takie.
No, no, ale one też
No, taki, no, hokerek, no, no.
o nich mówią hokerki, nie? No i tyle. Tak to wygląda właśnie.
No bo podpisujemy umowę na mieszkanie, na to mieszkanie, które właśnie Wam pokazywałam przed chwilą. Dzwoniliśmy do właścicielki naszego obecnego mieszkania, w sumie nie ma problemu. Okazuje się, że jej syn jeszcze nie będzie się teraz wprowadzał, więc będziemy szukać osoby na to mieszkanie. Ale to nie na długi okres czasu, bo podejrzewam, że za jakieś 2 lata maksymalnie ten syn się tutaj wprowadzi, bo on jeszcze studiuje. No, także my podpisujemy umowę i w grudniu się przeprowadzamy. Także mamy 1,5 miesiąca, troszeczkę więcej, żeby no, tutaj to mieszkanie ogarnąć, przygotować, wymalować. Będzie ciężko. <laughs> Będzie ciężko, no bo teraz ruszamy z tym sezonem, tak jak mówiłam Wam, z naleśnikami, z pierogami w lodziarni i tak dalej. Ale ogarniemy, damy radę. <laughs> My potrzebujemy wyzwań. Ale taka okazja się może znowu nie trafić, bo my szukamy mieszkania no z 1,5 roku na pewno.
A strasznie nam zależało na tym mydlingu. Jest tam taki mały ten tarasik, jest trochę zieleni przed domem. Nie jest to takie nasze wymarzone mieszkanie jeszcze, bo to szukamy, tak jak mówię, żebyśmy mieli najlepiej widok w pole, w lasy, w pole, wiecie, że już sam ten widok Was uspokaja. Tutaj mamy trochę zieleni, no ale za tymi krzaczkami jest następny budynek, ale mimo wszystko mamy balkon i jesteśmy, i mamy ten taras i mamy swój kawałeczek ziemi i mamy mydling, nasz ukochany mydling, wracam. Ja po prostu dzisiaj tam byłam chwilę i poszliśmy na śniadanie do kawiarni i ja byłam szczęśliwa. Taka szczęśliwa, jak byłam w Polsce ostatnio w Jaworzu.